Cześć, witam Cię na kanale Fotografia Analogowa. Dzisiaj chciałbym Ci zaprezentować aparat Fujikę, ale nie lustrzankę, tylko dalmierz. Dalmierz. Fujica 35-EE. Jak sam wygląd pokazuje, jest to aparat elegancki. I jest to fajny aparat. Zresztą elegancki aparat i aparat bardzo ciekawy. Aparat, który w sumie spokojnie mógł konkurować wtedy z najlepszymi aparatami. Zresztą nie, to jest nawet źle powiedziane. Który był wśród tych najlepszych aparatów. Co go wyróżnia spośród innych? No przede wszystkim jasny obiektyw, jest to obiektyw 4,5 cm, czyli 45 mm ze światłem 1,9, czyli jasny obiektyw. I to jasny obiektyw to widać na zdjęciach, prawdę mówiąc. Bardzo dobrej jakości ten obiektyw jest. Jeśli weźmiemy, znaczy to ja za chwileczkę pokażę na przykładach zdjęć, ale jeszcze o samym aparacie. Model z 61 roku. Fujica już wtedy miała kilka modeli dalmierzy, które zrobiła, które były ciekawe. Ten był tym, moim zdaniem, tym najlepszym, tym, który miał być oferowany takiemu eleganckiemu, doświadczonemu fotografowi jako jego aparat do wszystkiego. Wyróżniało go przede wszystkim to, że potrafi pracować w trybie ręcznym, jak i półautomatycznym. W Wikipedii jest napisane, że ma trzy tryby pracy: automatyczny, półautomatyczny i ręczny, ale to nie jest prawda. On nie może pracować, czyli sam dobrać czasu i przysłony. W półautomatycznym trybie my dobieramy mu czas, a on do tego czasu dobiera przysłonę. Lub możemy to zrobić ręcznie, ustawić za pomocą światłomierza, który się tutaj znajduje i który pokazuje, jaką sugerowaną, tu ustawiamy sobie przysłonę w takim eleganckim okienku, ustawiamy czas i on sugeruje, jaką przysłonę powinienem ustawić. Z boku ustawiam przysłonę, chyba że ją przełączę w automat. To ja Wam pokażę, jak się przełącza w automat, to od razu widać po aparacie, jak się ją przełączy w automat. Tak wygląda aparat w momencie, kiedy nie jest w trybie półautomatycznym. Jeśli ja tą przysłonę przestawię, tylko muszę popatrzeć na półautomat, widać było wyraźnie, jak guzik od spustu migawki podskoczył do góry, to się robi taki długi. Krótki jest taki przyjemniejszy, natomiast on musi uruchomić, trudno powiedzieć elektrykę, mechanikę, która ustawia przysłonę według wskazania, wskazówki galwanometru, chyba tak, która według światła selenowego miernika się wychyli. Wtedy tutaj mechanicznie go przymykamy, tą przysłonę, i dlatego jest taki długi, i robimy zdjęcie. Naciąg jest od spodu, bardzo wygodny. Pach, ciach, pach. W wizjerze nie mamy informacji o użytej przysłonie, nie mamy informacji o czasie, mamy informację o tym, że tak w tej chwili spojrzę, to mam takie kółeczko zielone, powiedzmy w kolorze żółte.
które mamy na dole, które pokazuje, że jesteśmy w półautomatycznym trybie, bo jeśli jesteśmy w ręcznym, to go nie ma po prostu. Natomiast jeśli aparat uważa, że światła jest za mało do tego, żeby zrobić, o tak, w tej chwili tu skierowałem, było ok, tam skierowałem, było ok, a tam skierowałem, było za mało, to zapaliła mi się czerwona dioda w środku. To jest oczywiście, <laughs> nie ma tam żadnej czerwonej diody, po prostu to okienko zasłoniło mi się czerwonym czymś, pewnie szkiełkiem, plastyczkiem, które zasugerowało, które w pierwszym momencie naprawdę pomyślałem po chwili, o, czerwona dioda mi się zapaliła. To nie jest dioda. Ale on pokazał, że parametry ekspozycji do tamtego miejsca są źle ustawione. Ja wtedy, zmieniając czas, jestem w stanie ustalić, czyli zmieniam czas na mniejszy, dochodzę do 1/30 części sekundy i sprawdźmy. No, wyskoczyłem jednocześnie z tego. Sprawdźmy, no i on przy 1/30 części sekundy mówi, że tam w pokoju da się zrobić zdjęcie. Już nie pali się czerwona dioda. I tu się kończy skala na 1/30 części sekundy. Jeśli chcę używać dłuższych czasów, muszę odblokować możliwość pomocą takiego przesuwanego dźwigni. Przesuwam dźwignię do góry i przesuwam czasy wtedy dalej. Nie tym pierścieniem. Hop. I przesuwam czasy dalej. Mogę dojść do 1 sekundy i do czasu B wtedy. Mogę zrobić to na czasie 1 sekunda na przykład. Tak brzmi 1 sekunda. Miło brzmi. To jest migawka centralna. I to, co w pewnym momencie ja robiłem zdjęcie, tak spojrzałem na niego, bo nie sprawdzałem jego parametrów technicznych, bo w sumie to parametry techniczne są rzeczą uboczną przy aparacie. Natomiast jak chciałem zrobić oto zdjęcie i chciałem wykorzystać jego najmniejszą przysłonę, czyli minimalną, tak ustawiłem minimalną odległość i chciałem minimalną przysłonę użyć, żeby pokazać, jak wygląda nieostrości. No i oczywiście co jest? No jest za dużo światła, więc przełączam mu ten pierścień od czasu, przełączam, przełączam, przełączam i doszedłem do 1/1000 części sekundy. Tak spojrzałem na niego trzeźwiej pierwszy raz. Mówię, moment, tu jest 500, tu jest 1000. 1000 w migawce centralnej. To jest tak rzadko spotykane. Hasselblad ma 500. To jest tak rzadko spotykane, że przez chwilę się na niego patrzyłem i mówię, jej, ale ty jesteś dziwny. Naprawdę, zrobili migawkę z centralną z 1/1000 części sekundy i to zdjęcie zostało zrobione na tej 1/1000 części sekundy, bo tyle musiałem wyżyłować, żeby zrobić w ciągu normalnego dnia zdjęcie przy małej przysłonie. To jest tak, że robiłem któregoś dnia aparatem, który miał 1/300 bodajże. No i stwierdziłem, że no nie, no to jest trochę za mało, zwłaszcza jeśli używasz jasnego obiektywu. Ten aparat ma jasny obiektyw i 1/1000 części sekundy. To jest fantastyczne. Aczkolwiek nie jest to największa jego ciekawostka tego aparatu. Ustawienie ostrości. Łapiesz się za pierwszy pierścień i to nie jest ustawienie ostrości, tylko to jest przysłony. Ustawienie ostrości jest tu. Pokrętłem z tyłu.
Widać? Ciach, ciach, ciach. Będzie widać, jak się rusza? Może w tą stronę będzie widać bardziej. O. No, tak może ruszać się. Jak się obiektyw przesuwa po prostu. Widać, jak się obiektyw przesuwa. O. O. Do tego się trzeba przyzwyczaić, natomiast to jest bardzo wygodne, ponieważ robisz to szybciuteńko. Tu, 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 tu. Do tego jest na górze jest pierścień, który pokazuje w metrach i w stopach przysłonę, którą ustawiłeś i głębię ostrości, którą ustawiłeś. Ta głębia ostrości to się trzeba do niej chwilę przyzwyczaić, żeby ją zrozumieć. Jest zrobiona po japońsku, ale to jest japoński aparat. Japoński aparat. I to jest tylko sekundę zastanowienia, co to są te kropki, co to są te kreski. Jak chwilę pomyślałem, to zaraz zorientowałem się, że aha, kropki są do tych cyferek, które są, czyli przysłoń. I w 2 minuty wiedziałem, że dobrze, jak ustawiam przysłonę na odległość na 2 metry, to przy przysłonie praktycznie 16 będę miał od 1 metra do nieskończoności wszystko ostre. Więc jeśli użyję przysłony 8 i ustawię odległość na 3 metry, to mogę sobie robić od 1,5 metra do nieskończoności, no tak, do nieskończoności praktycznie mogę robić zdjęcie i nie ustawiać nawet ostrości. To jest dobra rzecz. I to w sumie aparat jest bardzo wygodny w fotografowaniu, ale co jest najważniejsze w aparacie? Obiektyw. Obiektyw. Spójrzmy na przykład na to zdjęcie, które tu mam z tyłu pokazane. To zdjęcie jest ostre, dobrze, a tam nie było aż tak... Ja nie pamiętam, jakiej przysłony używałem. Ja robiłem w trybie ręcznym, używałem go, ponieważ ten selen, nie miałem do niego zaufania. On niby działa, ale nie ośmieliłem się pracy w trybie półautomatycznym, ponieważ nie wiedziałem, czy to mi wyjdzie, a nie chciało mi się marnować energii i negatywów, więc robiłem w trybie ręcznym, ustawiając z innego światłomierza, bo gdybym wiedział, jaką on użyje przysłonę, to bym wtedy wiedział, czy on dobrze działa, ale to tak nie do końca działało. Natomiast tu zakładam, że ja wyżyłowałem tam 1/30 i przy przysłonie 5,6 więcej pewnie nie użyłem, ale to wszystko jest ładnie ostre. To jest naprawdę dobrze kontrastowe, ładne, ostre zdjęcie. Jeśli weźmiemy zdjęcie o na przykład to, które widać jak to ostrość na tym zdjęciu jest rewelacyjnie. To jest użyty jeszcze krótszy czas, pewnie przy przysłonach w granicach 8, bo ja tak używam, no 8, 5 i 6 to są takie środkowe przysłony. Jeśli nie chcę go zmusić do robienia zdjęć w bardziej ekstremalnych warunkach, to to jest dobre. Więc to jest no, idealnie narysowane. Tak bym chciał, żeby wszystkie aparaty mi robiły zdjęcia. Tu mamy zdjęcie zrobione w dużym stopniu pod światło. Czyli słońce znajdowało się kawałek za kadrem, czyli on już w tym momencie Musiało mu światło, tam nie było takie ostre słońce, ale było dosyć. Musiało świecić po obiektywie. Zdjęcie jest bardzo kontrastowe, jest naprawdę bardzo dobre. No, tutaj próbowałem zrobić portret, gdzie chciałem sprawdzić jego jakby tonalność przy portrecie. No niestety, pomyliłem odległość, czyli źle ustawiłem ostrość. Znaczy tu jest dalmierz w środku. Jak ja ustawiam, to mam plamkę, zresztą spójrzmy do środka do niego. Jak ustawiam, to mam plamkę, która plamka stoi w miejscu od tego ostrości, a cała ramka się przesuwa. Ramka się przesuwa dlatego, że zmienia się odległość, żeby wyrównać paralaksę, czyli odległość między wizjerem a obiektywem. Dlatego ona się przesuwa, natomiast ustawia się w nim ostrość bardzo przyzwoicie. Ja wiem, czy rewelacyjnie, ja wolę kliny w lustrzance, ale jak nie mam klinu w lustrzance, tylko dalmierz, to to jest dobre średnia do ustawiania ostrości, ale tu się pomyliłem. Ustawiłem ostrość albo się bujnąłem, bo chciałem też złapać tą minimalną odległość. Minimalna odległość jego wynosi metr. Metr, więc chciałem tą minimalną odległość złapać i jest druga możliwość, że po prostu bujnąłem się, nie wiem, 10 cm do przodu, a to jest minimalna przysłona i zamiast z twarzy zeskoczyło mi gdzieś tutaj na szyję ustawienie ostrości. Natomiast sama plastyka jest bardzo fajna, bardzo fajna tego obiektywu. Oczywiście to jest dalmierz, więc trzeba pamiętać, zrobiłem chwilę, nie, pokaż mi jeszcze, nie to. Chwilę wcześniej zrobiłem takie zdjęcie lustrzanką, bo myślałem sobie, zrobię takie samo zdjęcie tym aparatem. No i zrobiłem oczywiście co? No to, co się robi, jak się przestaje myśleć. Zrobiłem takie zdjęcie, ponieważ w momencie, w którym ja ustawiałem, musiałem go trzymać w ten sposób. Zapomniałem, że dalmierz nie patrzy przez obiektyw i przesuwając to, ustawiając tak idealnie, żeby mi się właśnie weszło pomiędzy te słupki, wstawiłem oczywiście słupek w kadr, ale to jest moja wina, nie wina aparatu. To jest cecha dalmierzy, że mimo wszystko jednak zawsze masz tą odległość, a jak tutaj wstawiłem te pręty, to minimalne przesunięcie powodowało, że tu widziałem ładnie, a tu miałem takie zdjęcie. Natomiast sam aparat, tu mamy zdjęcie też zrobione bardzo pod światło, czyli światło jest za kadrem. Obiektyw jest bardzo dobry. Aparat jest bardzo sympatyczny w używaniu. Fajny, solidny. To czuć po nim, że jest ciężki i solidny. I jeśli chcesz mieć dobry dalmierz, naprawdę dobry dalmierz, nietypowy, na który ludzie, jak będziesz robił zdjęcia, będą spoglądali, tak patrzyli, fu, jak fajny, fajny aparat jakiś człowiek ma.
Którym zaskoczysz znajomych, którzy też fotografują, powiesz, a nie, no ja nie Olympusem, nie, ja robię Fujiką. Fujiką. Dalmierzem. Dalmierzem, Fujiką. No i pokażesz im takie cacko, cacko, cacko. A to naprawdę wzbudzisz jakieś tam zainteresowanie, a ty będziesz miał z tego naprawdę dobre zdjęcia. Obiektyw jest rewelacyjny. Nie powiedziałem, to nie jest mój aparat. Panie Mariuszu, bardzo dziękuję za pożyczenie mi tego i jeszcze drugiego aparatu. Naprawdę bardzo dziękuję. Sprawiło mi frajdę robienie nim zdjęć, zwłaszcza że jest to ciekawy, elegancki aparat, który dał możliwość zrobienia naprawdę bardzo dobrych zdjęć. A Was zachęcam. Fujica 35EE to jest dobry, bardzo dobry aparat. Prawdopodobnie gdyby przeczyścić mu tutaj u góry, tylko to nie jest mój aparat, w związku z tym ten selen to pewnie by odżył i jeszcze by cały czas pracował, bo czytałem u jakiegoś człowieka recenzję, że robi w nim w półautomacie i mówi, że to jest bardzo sympatyczne. Robi bardzo dobrze, dobiera światło, a nie potrzebuje baterii, w związku z tym jeśli go schowamy w pokrowcu, tam gdzieś leży na półce pokrowiec do niego i trzymamy go w pokrowcu, to on będzie przez wieki jeszcze mógł działać. Także zachęcam. Fujica 35EE, aparat wart tego, żeby się nim zainteresować. Zapraszam do obejrzenia jeszcze galerii zdjęć, zapraszam do przyłączania się do patronów kanału, bo dzięki Wam mam środki na to, żeby móc robić zdjęcia. I to nawet każde 10 zł jest przydatne. Dzisiaj negatywy kosztują najtańszy negatyw 20 zł, więc każde jest przydatne, a ja takich negatywów zużywam miesięcznie 6, różnie, różnie od ilości aparatów. Do tego jeszcze chemia, także jeśli chcesz wspomóc rozwój kanału, żeby się pojawiały ciekawe filmy z dużą ilością zdjęć, zachęcam do przyłączania się do patronów kanału, to ja będę miał środki na to, żeby robić dla Ciebie filmy. Dziękuję za uwagę, zapraszam jeszcze raz do obejrzenia galerii i na razie. Cześć.